Klienci mówią, że za drogo? Mam dla Was trzy triki, które zmienią Wasze negocjacje cenowe. Pierwsza rada? Nie obniżajcie ceny. Podkreślcie wartość. Pokażcie klientom, dlaczego Wasz produkt lub usługa jest warta każdej złotówki. Pomyślcie, jakbyście tłumaczyli babci, dlaczego warto kupić prawdziwy oscypek, a nie podróbkę z marketu. Druga rada. Wyróżnijcie się na tle konkurencji. Wytłumaczcie, dlaczego jesteście lepszym wyborem. Czy to ze względu na jakość, obsługę klienta, czy gwarancję, niech wiedzą, co tracą. Jak z pierogami, domowe od babci zawsze smakują lepiej niż mrożone. Trzecia rada. Zamiast obniżać cenę, dodajcie wartość. Zaoferujcie dodatkowy produkt, darmową konsultację albo przedłużone wsparcie. To nie tylko dosłodzi ofertę, ale też zbuduje silniejsze relacje z klientami. To jak z pączkami w tłusty czwartek, jeden gratis zawsze cieszy. Więc następnym razem, gdy usłyszycie za drogo, pamiętajcie o tych radach i negocjujcie jak zawodowcy. Powodzenia w sprzedaży.